Dobra, nagrywa się, kurwa. Dobra, robię jak rozebrać klawiaturę Genesis samą ręką. Tu mamy klawiaturę Genesis. Są kurwa w kurzu, kurwa. I robimy wpierw tak. Nie rozbiera się na razie. Chyba trzeba trochę mocniej. Przestawię moją klawiaturę, bo trochę mi obecnej klawiatury szkoda. Tej już nie. Zrzucę ją o podłogę. I się rozjebała. Tu mamy, widzimy już pierwsze rozjebanie tej klawiatury. Co mamy dalej? Ciekawe, czy wyciągnę siłą spację. Kurwa. Wyciągnąłem siłą spację. Mam dwie sprężynki, do czego... Kurwa. Czemu tylko dwie tu były? Nie powinny być trzy. Chuj wie. Zaraz będę ją podłączał i patrzył, czy działa. Kurwa. O, tu widzimy piękne stabilizatory. Co mamy dalej? Co możemy jeszcze wyciągnąć? O, tu widzimy, wyszedł pięknie. Ten wyszedł pięknie. Kurwa. Co gdzie? Co możemy jeszcze dalej z niej wyciągnąć? Więcej już, kurwa... Kurwa, pod biurkiem jeszcze mam trochę tego. Teraz podłączymy piękną klawiaturę. A ja podłączam tą piękną klawiaturę. Kurwa, mam wolne U S B? Mam jeszcze. A od góry w sumie mogę przypiąć. Kurwa, wejdź! Kurwa! Dobra. Czy ta klawiatura działa? Działa. Tutaj, jak widzimy, się świeci oraz działa. Co prawda może mieć lekkie problemy z wciśnięciem spacji, ale myślę, że sobie poradzimy. Na przykład mamy tu idealny klawisz pod spację. Kurwa, w tą stronę on wchodzi. Chyba jednak nie jest idealny. A nie, działa. Działa? Działa idealnie. Kurwa! Jak widzimy, świetna klawiatura firmy Genesis działa w stu procentach, polecam.